Rzeczy, które usłyszysz od toksyka. Nikt nigdy nie pokocha cię tak jak ja. To nazywa się emocjonalnym uzależnieniem, manipulacją, która sprawia, że boisz się odejścia. To twoja wina, że nasze dziecko ma problemy, jak ty się nim zajmujesz? To nazywa się wywoływaniem głębokiego poczucia winy i celowe atakowanie najczulszych punktów. Nie dziwię się, że wszyscy cię zostawiają. To nazywa się psychicznym zniszczeniem więzi z innymi. To ty doprowadzasz mnie do szału. To nazywa się usprawiedliwieniem przemocowych zachowań. Twoje zdrowie psychiczne to twój problem, nie chcę się z tym użerać. To nazywa się dyskryminacją, stygmatyzacją problemów emocjonalnych. Jeśli odejdziesz, zniszczę ci życie. To nazywa się manipulacją strachem i groźbami. Nie miałabyś teraz nic, gdyby nie ja. To nazywa się uzależnieniem finansowym i emocjonalnym. Powinnaś być wdzięczna, że w ogóle cię toleruję. To nazywa się emocjonalnym szantażem i poniżaniem. Ciesz się, że mam taką cierpliwość do ciebie. To nazywa się fałszywą dobrocią, która ma zbudować poczucie długu. Nikt nie chce słuchać twoich problemów. To nazywa się izolacją emocjonalną i umniejszaniem twoich potrzeb. Nigdy nie zrobisz nic dobrze, zawsze muszę po tobie poprawiać. To nazywa się ciągłym krytykowaniem, niszczy pewność siebie i poczucie twojej wartości. Jeśli masz pytania, potrzebujesz wsparcia, zawsze możesz do mnie napisać. agnieszka@autentyczneja.pl. Ściskam, Aga.